Cześć, witajcie. Na dzisiejszym filmie zaprezentuję arkusik znaczków polskich Armia Andersa Szlak Nadziei. 28 października 2020 wyszedł znaczek o nominale 4 zł. Polska Armia Andersa Szlak Nadziei. Znaczek w nakładzie 144 tysiące sztuk. Wszystkie znaczki znajdują się tylko i wyłącznie w arkusikach. 144 podzielić na 12 daje nam łączną sumę 12 tysięcy sztuk nakładu tych arkusików. Z tych arkuszy wyrywa się znaczki i nakleja na listy. Cena tego arkusza, jak można sobie łatwo pomnożyć, 4 razy 12 daje 48 zł i nominalnie tyle to kosztowało na Poczcie Polskiej. Ciężko było to dostać, ale dało się to załatwić. Na Allegro macie już te arkusze powyżej 100 zł i więcej. Zaraz zrobimy sobie jeszcze zbliżenie makro. I mamy tutaj znaczek w dużym zbliżeniu. Polska Armia Andersa Szlak Nadziei. Po prawej stronie generał Anders, wymarsz Armii Andersa ze Związku Radzieckiego. Po lewej tutaj A. Gosik pisze, jest to projektant znaczka. No i tyle. Tu widzicie w dużym zbliżeniu, jak ten znaczek wygląda. Bardzo ładnie wykonany. Każdy zna historię, więc sobie resztę dopowie sam. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej.